Prezydentów krajów. Najpierw prezydent Ukrainy. Tak, jeszcze Białoruska trzeba zabić i Kazachstanca. Z Kazachstanu. Jak on tam miał na imię, kurczę? Nie pamiętam. I tego Białoruska zapomniałam. Tak, idziemy do Białorusi. Białorusi. Tak, gdzie jest prezydent? Jakiś typek z Białorusi. Aha. A to chyba nie był prezydent. Jakiś Białorusek. Zabiję cię, Bambiku. Masz, prezydencie Ukrainy. Prezydent Ukrainy. W ogóle mam minigana i w ogóle zabiję cię. Została jedna osoba z Białorusi. Prezydent. Już. Tak, jeszcze Kazachstan. W Kazachstanie. Tak, gdzie jest prezydent? Tam. Prezydent Ukrainy. Mhm. Zabiłem? Tak. A, jeszcze zapomniałam tego Amerykańca. Mój kraj jest największy na świecie. Tak. Idziemy do Ameryki. W Ameryce. Tak, prezydencie, naklejam ci plasterków trylion, bo uwielbiamy cię. Tak, i przepraszam, prezydencie Polski, ale musiałem. Po prostu wy atakowaliście prezydenta Ameryki, którego lubimy. Prezydent Polski. <coughs> Okej, my już nigdy go nie zaatakujemy. Masz tam plasterki. Putina zabiłem, Kazachstańca zabiłem, Białoruska zabiłem, Putina zabiłem, a już ci mówiłem. No ty już wiesz, kto został. Kto?
S, S, S. Żartuję, to już umarło tryliardy lat temu. Dywa! Prezydent Polski. Mam pistolet ze sobą. Może ciebie zabić. Albo siebie. Siebie. Taki prezydent Ukrainy. Zabieram ci pistolet, nie zabijesz się. Albo ja ciebie zabiję, albo ja siebie. Co ty wolisz? Prezydent Polski. Nikogo nie zabijaj, typie! Prezydent Ukrainy. Jesteś babikiem, czy co? Nie! O, Y, Z, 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 Z. No żartuję, no żartuję. Prezydencie, może dalej rozdzielimy Rosję na pół. Prezydent Polski. No pewnie, ja będę miał 100 milionów osób, a ty będziesz miał 11 milionów. Nie będę rozdzielał, jak chcę mieć 100 milionów. Mój kraj jest największy na świecie. Przejąłem prawie każdy kraj, ale nie przejąłem Ameryki i twojego kraju. Jak to przejąć wszystkie inne kraje? Oprócz Niemców! Wszystkie inne kraje, które pomagają Rosji. Tak, już przejąłem 15 krajów, jeszcze zostało mi dużo. Wszystkie inne kraje, które pomagają Rosji. Tak, zabiłem jeszcze 15, 15, 20 krajów i ja mam sobie 500 milionów osób. I żeby ty miałeś największy kraj na świecie. Prezydent Polski taki. No! Nie, lusterek! Prezydent Ukrainy taki. Nie żyje! Zielony, zielony, robi się. Żartuję, żartuję. Robię zielony to zielony młyn. Paliny premium wielkie jak młyn. I jeszcze ja idę spać. Prezydent Polski taki. A mnie to nie obchodzi. Ja idę spać. Yeah. Prezydent Polski w łóżku.
Czwarta rano. Co jest? Jaka godzina? Tak, telefon. Aha. Jaka godzina? 4 rano? Oj. Ale ja cię kręcę. Zabiję się. Nie da się zabić. Zabrać pistoleta. I zabiję lepiej siebie. Czy ci coś będzie potem?